Sądzę, że dobrze robię, nieważne co kto powie o mnie, o polskiej wojnie. Tak naprawdę to nie w głowie mi pieniądze, to muzyką dbać o porządek. W drodze doradą pomogę, dlatego nagrałem kawałek zgodę, bo wam chodzi kurwa o flotę, za zamkniętą kotarę wysyłasz mi lotę ze swoimi ziomkami. Stanowicie protest, zapowiedź po powrocie, ciucholanty koniec, odrzutowiec, przebieg, obieg, dobieg, popierdolony Sosnowiec, myk, myk, mykiem, na co dzień na siebie nie zarobi. Bananowy koralowiec uczęszcza po lekcjach, mamusiny pokrowiec. Było inaczej, młodzi poczuli pieniądze, jak nie profesor, to miano zawodowy złodziej. Przez fetę tracisz zdrowy rozsądek i pierdolisz szkołę.